Cześć kochani, my się z Azji zbieramy na dworek. Ona już tu siedzi i czeka. Więc szybki spacer dzisiaj i tak mi strasznie długo schodzi, nie mogę się w ogóle zebrać. Idziemy na pola, pospacerujemy, zobaczymy, jak to będzie, tak? Idziemy na pola, weźmiemy smaczki i będziesz biegała? Chyba tak zrobimy, że weźmiemy smaczki. Ona w ogóle jak widzi, że zabieram smaczki, to już całkiem inaczej chodzi koło nogi. Tak? Okej. Dobra, ubieramy się. Szybko, wygodnie. I lecimy, nie? Polecimy, pobiegamy, bo wiadomo, że jak się z rana spacer zrobi, to powiem Wam, że dzień się układa całkiem inaczej. Więc co? Zabieram Was ze sobą, nie? Azji ma tor przeszkód, bo zobaczcie, jak droga wygląda u nas na te tak zwane pola, czyli w sumie polna droga. Dziur już coś znalazła. Co tam wąchasz? Kto tam był? Co za przyjaciół? Idziemy. Mamy przepiękne słońce, zobaczcie. Przebija tak pięknie przez drzewa, więc idziemy pobiegać. Ale mnie ten bandzior ciągnie. Chodź, to cię puszczę. Chodź, pobiegasz sobie zaraz. Azji, do mnie! Super! Daj. Azji! No i dobra, kochani, ja już wróciłam z Azji ze spacerku. Muszę związać włosy, bo mi po prostu latały na lewo i prawo. No dzisiaj jest fatalna pogoda, jeżeli chodzi o warunki na dworze, bo jest u nas bardzo wietrznie. Myślałam, że będzie cieplej. Na spacerze byłam z Azji ponad godzinę czasu, więc ona naprawdę jest mega zadowolona. Padła już. Robimy teraz sobie śniadanko. Stwierdziłam, że dzisiaj zjem sobie, bo wiecie, no Cały tydzień w sumie trzymam się na tych pudełkach, więc jest super. A może zobaczymy jeszcze, jakie są efekty, żeby było tak, wiecie, zdrowo i sportowo. Bo ja tak naprawdę jeszcze tych efektów w sumie nie patrzyłam, czy w ogóle są jakieś efekty. Dobra, idziemy po wagę. Ważyłam 62 700 i zobaczymy, czy coś zaszło. Ok, bierzemy wagę. Ja zawsze wagę stawiam na tej konkretnej płytce, żebym wiedziała, czy na pewno ona, wiecie, dobrą wagę daje, bo u mnie na każdych płytkach jest inaczej. Jest 61, więc zeszło mi prawie 2 kg. Super. No, mega mnie to cieszy. Dobra. No więc robimy sobie śniadanko. Ja sobie dzisiaj nakładam jogurt. Pokroję sobie jeszcze, dorzucę sobie musli, ale to tak może. I dzisiaj też będę szła na budowę. <laughs> Mam dzisiaj sporo prasowania, więc zobaczymy, jak to dzisiaj będzie się działo u mnie. Zaraz Wam jeszcze coś pokażę, bo już Wam przecież ostatnio tak obiecywałam, że tą paczkę, co dostałam z Oceans Apart, że Wam pokażę. Tylko zjem najpierw śniadanie, bo jestem mega, mega głodna. Mam dla Was też świetny kod rabatowy, ale to za chwileczkę. Najpierw zjem śniadanko, bo wiecie, na głodnego to nic się tak nie dzieje fajnie. I pod kolor. Moje śniadanie pod kolor mojego stroju. Zaczynamy ten dzień. Okej, ja już zjadłam, więc możemy przystąpić troszeczkę do ciuszków. Słuchajcie, wiecie, że ostatnio Wam mówiłam, że sprzątałam w tej szafce tutaj, sprzątałam też w szafie na przedpokoju. Segregowałam te zimowe rzeczy, które już takie, wiecie, szare bury i te świąteczne przede wszystkim chowałam, a wyciągałam te takie, wiecie, bardziej wiosenne, radosne, kolorowe. Wiecie, że ja ogólnie jestem osobą, która uwielbia chodzić w kolorach. Dla mnie takie kolory, czy czerwienie, niebieskie, beżowe, ja lubię takie kolory jasne. Kiedyś bardzo lubiłam chodzić w czarnych, ostatnio czarny jest moim raczej dodatkiem niż głównym kolorem w stroju. Bardziej lubię jednak takie, wiecie, kolory, a już latem, wiosną i latem to w ogóle uwielbiam kolory bardzo żywe. I na przykład właśnie kontynuując tutaj, jak przeglądałam ostatnio tą szafę swoją, to strasznie zauważyłam, że u mnie naprawdę się zaczyna robić taka tęcza. Mam od bardzo jasnych, mam jaskrawe kolory, mam też takie, wiecie, mocno intensywne kolory.
I myślę, że te ciuszki, które w tym momencie sobie wybrałam z Oceans Apart, również świetnie się wkomponują w moją garderobę, bo to nie są tylko, wiecie, ciuchy stricte na treningi, tylko to są po prostu codzienne outfity. To są rzeczy, które nie dość, że mają świetne składy, świetne materiały, świetną jakość tego wszystkiego, bo ja już tych rzeczy mam od dawna sporo i ja chodzę w nich na okrągło, zarówno w bluzach dresowych, na okrągło zresztą mnie nawet widzicie w filmach, że ja te rzeczy po prostu mam, bo bluzy po prostu kocham, bluzy, koszulki, topy zakładam tak samo często pod jakieś koszulki. I na przykład ten komplet, który dostałam, może ja Was postawię na inny stojak i Wam go lepiej pokażę. Ok, i pierwszą rzecz to mamy właśnie taką bluzeczkę. To jest bluzeczka sportowa, termiczna, elegancka, na co dzień, do wszystkiego. Słuchajcie, zarzucicie na to żakiet, można też stworzyć fajną stylówkę. Ściągacie żakiet, wsiadacie na rower, macie fantastyczny też otwór na palec, więc to coś, co ja uwielbiam najbardziej, bo jest wydłużany rękaw. Ja jestem pod mega wrażeniem. Celowo dzisiaj nałożyłam tą bluzkę i poszłam z Azji na spacer. Miałam na sobie puchową, ciepłą kurtkę i tu mi w ogóle nie było zimno. Czasami jest tak, że zakładając swetr jest mi bardziej zimno niż dzisiaj, gdzie byłam w cienkiej bluzce, ale za to bluzka jest bardzo przewiewna i bardzo komfortowa i utrzymuje bardzo fajnie ciepło. Skład bluzki to jest 95% bawełny i 5% elastanu, dzięki czemu ona po prostu taki komfort zachowuje. Jest genialna. Po bokach ma tutaj też takie fajne sznuróweczki do ściągacza, ściągacze, ale zobaczcie, jak one są ładnie zakończone. Troczki w tej bluzeczce właśnie są bardzo fajnie wykończone, bo mają taki bardzo ładny, gumowany tutaj element. Nie tak jak w sznurówkach, wiecie, że to może spaść. No i można sobie regulować, tak, w zależności od potrzeb. Wyżej, niżej, bardzo ładnie się to rozchodzi, schodzi, rozprasowuje. Jestem pod wielkim wrażeniem tej bluzki. Będzie ona dla mnie również mega fajnym dodatkiem, jeżeli chodzi o moje wyjścia w góry, bo wiecie, że w góry to my chodzimy dosyć często. A gdzieś tu mi się torebka odbija. Ok, ale wracając do samej bluzki, ma również tutaj taki bardzo fajny golfik. Golfik jest mega wygodny, nie jest taki obciskający, nie jest duszący, więc świetnie się prezentuje, delikatne logowanie, więc ja jestem po prostu pod wielkim wrażeniem. Do tej bluzki również można dokupić sobie leginsy albo kupić cały zestaw. No i oczywiście wtedy to wychodzi taniej, bo zawsze zestawy wychodzą taniej niż kupowana odzież oddzielnie. I jest to spora nawet różnica w cenie, więc bardziej polecam jednak kupić sobie zestaw niż samą jedną rzecz. Ale później wracając do następnego, ja sobie tą bluzeczkę skompletowałam właśnie z leginsami, bo zestawy też możecie sobie mieszać i łączyć, tworzyć własne.
Nie tylko te narzucone przez markę, ale możecie też sami komponować, możecie się bawić kolorami, bo są w identycznym kolorze leginsy. Ja sobie wybrałam czarne i już Wam pokażę z bliska, jak one wyglądają. Mega mi się podoba ich pas. Mają taką fantastyczną tutaj, tu jest ogólnie logowanie, a tu mają fantastyczną taką jakby rzeźbioną taśmę. Mega fajnie to wygląda, mega ładnie się to układa. Bardzo ładnie to wypłaszcza brzuch. Pośladki też fajnie wyglądają. Nie ma prześwitu, co wiecie, że jest dla mnie dosyć istotne, jeżeli chodzi o leginsy. Więc moim zdaniem leginsy są pierwsza klasa i to, co mi się najbardziej w nich podoba, to jest bardzo głęboka kieszonka. Zobaczcie, to jest telefon mojego syna, dosyć szeroki i on się chowa w całości. Możecie sobie spokojnie z nim biegać, tu się nic nie dzieje, nic nie wypada. Możecie wrzucić coś jeszcze, no nie wiem, jakiś może o serum sobie jeszcze dorzucę. Jest naprawdę dosyć elastyczna ta kieszonka. Zmieścicie tutaj też i portfel na spokojnie. Więc nie ma obawy, jeżeli gdzieś musicie wyjść, a nie bierzecie torebki czy czegoś, tak? Czy na przykład potrzebujecie chusteczki. Wkładacie i lecicie. I naprawdę jest to świetne rozwiązanie. Leginsy mają tutaj taki materiał fajny, który przyczepia się fajnie do skóry. I tak samo na samym dole, na nogawce, zaraz Wam pokażę. I tutaj przy nogawce, czego nie było w innych leginsach, jest taka gumka, która bardziej podtrzymuje tutaj, żeby się one, wiecie, nie ślizgały do góry. Mega fajna sprawa, tego w innych modelach nie ma, to jest tylko w tym modelu. Ja Wam oczywiście linki do tych leginsów zostawię. Mega mi się podobają te leginsy, po prostu to, w jaki sposób one się układają, że nie mają prześwitu, no genialne. I tak one wyglądają w całości, prezentują się świetnie. Logowanie mamy tutaj. Czy z tyłu jest? Nie ma logowania. Za to, tak jak mówię, kieszonka jest mega praktyczna. Tak mi się chowa cała dłoń. Dłoń jest wyprostowana. Zobaczcie, mam wszystkie palce tutaj. O. Więc jest mega głęboka i mega fajna. No i ja sobie to właśnie skompletowałam razem z bluzeczką. Mam jeszcze jeden zestaw, który Wam pokażę, który mi się również mega, mega podoba. Oczywiście coś neonowego, coś jaskrawego, coś, co będzie, wiecie, nadawało się nawet na takie wieczory latem, więc wielosezonowe. No i coś, co ja lubię, czyli przede wszystkim kolory. Wiecie, że marka Oceans Apart słynie z kolorów. Oni po prostu mają taką paletę barw, że genialne. Bluza prezentuje się tak, to jest rozmiar S.
Ma oczywiście tutaj ten ściągacz, o którym Wam już wcześniej mówiłam. Ściągacz również jest logowany. Marka dba o każdy detal. Więc możemy sobie ściągnąć tą bluzę i schować, bo on jest tak skrojony, że on się właśnie fajnie chowa pod spód. Więc albo możemy zrobić tak, porozciągamy, żeby nie było widać, albo możemy właśnie na luźno bluzę trzymać i wtedy ona ma taki oversize'owy bardzo wygląd. Jest mega wygodna, mega fajna, mega ciepła. To są materiały tak przyjemne, jeżeli chodzi o noszenie, nawet na gołe ciało, że ja już Wam wcześniej mówiłam, że to właśnie ta marka mnie uratowała, jak byłam na covidzie, jak miałam przez 5 dni mocną drażliwość skóry. Po prostu ja się nie mogłam dotknąć, bo mnie wszystko bolało i ja tylko w tych ciuchach czułam się mega komfortowo, że nie przeszkadzało mi, jak ruszyłam ręką czy coś nie odczuwałam. Komfort niesamowity, naprawdę materiały są świetne. To jest podszyte tak jakby takim meszkiem, nie meszkiem, ale to jest mega wygodne. I do tego oczywiście jest jeszcze top, ale może top założę i Wam pokażę, jak on będzie wyglądał przy leginsach. No i mamy jeszcze ten top. Zobaczcie, jak on się fajnie prezentuje, jak on pięknie uwidacznia, podkreśla ramiona tutaj. Oczywiście ma wkładeczki tutaj zamontowane, bardzo ładne, delikatne logowanie na biało. Tył się również przepięknie tutaj, wiecie, prezentuje. Jest bardzo fajny tutaj skrojony, delikatnie, także myślę, że jest mega fajny. No i tym bardziej, że wiecie, wieczorem gdzieś wychodzicie, narzucacie sobie bluzę, nie? Czy tak, czy nawet i tak ją można zarzucić, tak? Nie trzeba jej i to bardzo fajnie komponuje, a jak już się zrobi w ogóle zimno, no to już ją trzeba po prostu założyć. Ale prezentuje się to moim zdaniem bardzo fajnie. Bardzo miły materiał, bardzo ładnie przylega, bardzo ładnie się układa i przede wszystkim uważam, że większe biusty nie będą miały problemu z podtrzymaniem, ponieważ ta guma jest dosyć tutaj taka mocna, ale i rozciągliwa. To jest również rozmiar S i zobaczcie, że wiecie, jak się naciągnie, to jeszcze spokojnie tutaj można mieć więcej pod biustem i więcej w biuście, bo ona tutaj też jest dosyć taka jeszcze rozciągliwa, ale to trzeba się kierować swoimi rozmiarami. Więc tak się to prezentuje. I tyle by było, jeżeli chodzi o prezentację produktów, ale zapomniałam, bo miałam przecież Wam przekazać również kod. I kod dzisiaj, jaki ja mam dla Was, to jest kod MARTA25. I on polega na tym, że wrzucając do koszyka cokolwiek za minimum 319 zł, zaczynacie oszczędzać, ponieważ mój kod Wam daje 25% rabatu na cały koszyk. Możecie sobie skompletować taki top, na przykład z takimi leginsami i od całego koszyka macie minus 25%. Są świetne kaszkietówki, wszystko, po prostu na calusieńki sklep, co wrzucicie do koszyka, macie 25%, więc wiadomo, że im droższą rzecz tam wrzucicie, tym większą oszczędność z tego macie.
Proste, nie? Więc zostawię Wam oczywiście linki w opisie do wszystkiego, do wszystkich rzeczy, które ja miałam dzisiaj na sobie, które Wam pokazywałam. Też myślę, że one mi się będą fajnie, ten top będzie mi się fajnie prezentował z tymi leginsami. To już wiecie, tak kolorowo, jaskrawo, torebkę przerzucić i Azji i lecę na spacer, nie? Myślę, że świetne połączenie, bo jednak kolory to jest coś, co bardzo wyróżnia tą markę. Więc zostawiam Wam wszystko w opisie i przechodzimy do dalszej części dnia. Zobaczymy, co jeszcze dzisiaj będziemy robić. Tak jak mówię, mam dzisiaj sporo prasowania, mam trochę pracy w domu, mam do posprzątania dzisiaj łazienkę, ale zobaczymy, na czym się jeszcze skupimy. Pokażę Wam jeszcze może coś, co dostałam od Magdy. Nie, to już w innym filmie. Wczoraj Magda mi w ogóle przyniosła mój masażer, więc może dzisiaj sobie trochę pomasuję nogi. Ale dobra, zobaczymy, jak ten dzień się zakończy. Jutro też jedziemy, już jesteśmy na jutro umówieni, więc u nas kolejna niedziela będzie niedzielą aktywną. Nie będziemy siedzieć z nogami na górze, bo wiecie, trzeba się zająć budową. Jutro jedziemy się spotkać z pewną panią i jutro odbierzemy prezent z ceramiki też. Pokażę Wam, znaczy prezent, to nie jest prezent, bo my to zamówiliśmy sobie ostatnim razem, jak byliśmy na warsztatach. Ale w każdym razie, o, pranie jeszcze muszę rozwieszyć, bo też już dzisiaj zrobiłam pranie. Jak widzicie, zakręcony dzień, a mamy godzinę 10:40. Jeszcze muszę dzisiaj pojechać na zakupy do sklepu. Dobrze, że mam obiad, więc wiecie, jakoś ten dzień po prostu się potoczy. Dobra, idę, ściągam top, nakładam tamtą bluzkę, bo ona jest mega komfortowa, wygodna i będzie mi zdecydowanie dzisiaj w niej lepiej latać i wszystko załatwiać, bo tak jak mówię, to nie są tylko outfity takie stricte pod ćwiczenia, to są spokojnie ciuchy, które można używać na co dzień. Myślę, że tą bluzę komponując jakimiś jeansami nawet, będzie po prostu genialna, tak samo jak ta w panterkę, w zeberkę, którą Wam ostatnio pokazywałam. Dobra, więc ja się na razie z Wami rozłączam, widzimy się później, zobaczymy, co nam dzisiaj ten dzień przyniesie i lecimy z tym dniem. Mam nadzieję, że Was też tak pozytywnie nakręcę, jak ja dzisiaj jestem pozytywnie nakręcona, po prostu od samego rana mi się micha jarzy. Wstałam dzisiaj z fantastycznym humorem, pomimo że się nie do końca wyspałam, ale chyba to, że te słońce było za oknem, napędziło mnie tak, że ten dzień będzie po prostu fajny. O, u mnie pora obiadowa. Wszyscy już jedzą. Ja już sobie dokończyłam grzać zupkę ogórkową. Widziałam, że u Moniki, rodzinka M-Vlog też dzisiaj zupa ogórkowa. Ja nagotowałam wczoraj, będzie na dzisiaj i na jutro, bo tu mam jeszcze duży gar.
No i kochani, mamy godzinę 16, a mnie totalna niemoc ogarnęła. Piję sobie już kawusię, drugą dzisiaj. Obiad zjedzony. Tu sporo czasu musiałam przegadać z mężem, bo nam się różne rzeczy nie zgadzały, więc szukaliśmy wyjaśnienia tej zagadki. A tutaj proszę, o, moje szczęście już tu czeka, bo chcę wyjść na spacer, tak? Idziemy na spacer? Idziemy, bo to już powinnaś być godzinę temu, a pańcia sobie siedzi, nie? Idziemy, może jak się przejdę, to złapię bakcyla, bo odpowiem tak. Prasowanie jak było, tak jest. Łazienka jest niesprzątnięta. Nic w sumie nie zrobiłam. Zrobiłam zakupy i to też takie powierzchowne po łebku, bo bałam się, że mi później wykupią. Już idziemy, kochani, już. Więc pojechałam na chwilę, jeszcze dzisiaj raz do Lidla pojadę. Ale no po prostu niemoc. Chyba przez to, że właśnie mamy takie przepiękne słońce przez cały czas, a jednak troszeczkę mrozi, to po prostu no taka pogoda bardzo senna. Ale nic, idziemy z Azji na spacer i przyjdę, odpalam deskę do prasowania i ogarnę dzisiaj tą łazienkę. Choćby nie wiem co, to ogarnę dzisiaj tą łazienkę. Więc lecę na spacer i widzimy się później. No i kochani, taka sytuacja miałam, mówiłam wam, ledwo w sumie skończyłam wam mówić, że się biorę za prasowanie, a mąż do mnie zadzwonił, że jedziemy do Lublina, bo mamy zmiany na budowie. Kolejne. Chodzi o to, że na ścianach mieliśmy tynki. Jakie tynki?
Gipsowe mamy.
Gipsowe.
Mamy.
Mamy tak, jeszcze mamy tynki gipsowe.
Jeszcze mamy.
Robiliśmy je dlatego, że my myśleliśmy, że efekt na ścianie będzie wystarczająco gładki, żeby nie kłaść gładzi.
Bo chcemy gładkie ściany.
No okazało się, że rzeczywistość się okazała inna, tak to może.
Mimo że źle nie wyglądało.
Tak, mimo że źle nie wyglądały, ale teraz po pomalowaniu już dwiema warstwami wychodzi taka bardzo brzydka struktura, wychodzą dołki, ściany już były kilka razy gdzieś tam szpachlowane, przecierane, były szlifowane. No i po prostu po pomalowaniu bardzo brzydko ta ściana wygląda. Te ściany.
A już nie bardzo,
No bardzo.
niewystarczająco ładnie.
<laughs> Bardzo brzydko.
Nie, to zależy...
Spójrzmy prawdzie w oczy.
Punkt widzenia zależy od punktu siedzenia.
Dobrze. No i chodzi o to, że postanowiliśmy, że zrobimy jednak gładzie.
To ty postanowiłeś.
Ja postanowiłam, że mąż zrobi gładź. <laughs> Więc mąż dzisiaj pojechał do Mrówki, no bo już do innych sklepów nie zdążył w Łęcznej. Pojechał do naszego marketu budowlanego i okazało się, że niestety nie ma tam co?
To trudne słowo jest.
Raków? Nie. Rejków? Jak to się nazywa?
Czekaj, bo teraz to ja źle powiem. Rakli.
Rakli nie ma. Czyli szpachli do szpachlowania szpachli. <laughs> Do wygładzania. Tak, więc jedziemy po prostu do Lublina. Oczywiście mąż by mógł jechać sam beze mnie, ale stwierdził, że już w sumie jak musi pojechać do tego marketu budowlanego do Lublina, no to od razu możemy kupić toaletę, która jest bardzo potrzebna. Stelaż w sumie jest bardzo potrzebny już chyba w tym tygodniu, nie? Naszemu glazurnikowi.
Tak.
No właśnie, więc ten wyjazd i tak by nas nie ominął i zmiana planów, jedziemy do Lublina kupić toaletę. A to jedną kupujemy, czy od razu do drugiej łazienki? Jedną chyba na razie, nie?
Chyba jedną.
Chyba jedną na razie kupimy.
Daj mi trochę odetchnąć.
No, musimy nazbierać na drugą, wiecie. U nas pieniądze z nieba nie spadają. Także jedziemy do Lublina. Z wami widzę się później, więc prasowanie albo w nocy, albo jutro. Zobaczymy, jak się ten dzień ułoży. No i tak to jest u nas na budowie. Wczoraj koleżanka do mnie dzwoniła i mówi właśnie, że jak mnie słucha i ogląda, to od razu jej się przypomina, jak to u nich było na tej budowie, tylko ona wtedy była z malutkimi dziećmi. U nas dzieci są duże, więc nie ma problemu wyskoczyć na tą budowę i wiecie, coś tam przypilnować, coś dowieźć, coś pojechać kupić, rzucić wszystko w domu i pojechać coś tam załatwiać, nie? A ona była z małymi dziećmi. Mówię, nie wiem, ja cię współczuję, ja nie mam bladego pojęcia, jak ona to wszystko ogarniała, gdzie jej mąż był w pracy, a ktoś zadzwonił, że coś jest potrzebne albo że coś trzeba zrobić i jest potrzebne na jutro na rano. Także tak, każdy sobie jakoś tam musi radzić. Ale wiele... O, tak, pozdrawiamy, Ania.
Pozdrawiamy.
Ale to wiecie, tak to jest i chyba każdy przez to przechodzi. Tylko po prostu my jak to przechodzimy na świeżo, to jeszcze nie wiemy po prostu, co nas w kolejności następnej złapie i czym się znowu zszokujemy i jakie znowu głupie pytanie będziemy musieli znaleźć na nie jakąś normalną odpowiedź, a tak naprawdę pewnie jest to coś nieznaczącego, ale w tym momencie bardzo istotnego. O, bardziej zakręcić się nie mogłam.
Morał jest taki, nie przyprowadzajcie kobiety na budowę.
Tak. Dzisiaj mąż mówi, jadę dzisiaj gładzie, zrobię, zobaczę, jak to będzie wyglądało, będę coś testował, bo nigdy w życiu tego nie robił. Mówi, coś się pobawi, coś potestuje, coś popatrzy, zobaczy, jaki będzie efekt, czy to się w ogóle, jak to jest czasochłonnie samemu robić, czy to się w ogóle opłaci. No i mówi do mnie, to przyjedź na budowę. I ja mówię, ja za każdym razem, jak przychodzę na budowę, to się robi kolejny problem, bo zawsze byłam na budowie raz, okazało się, że będą płytki, a nie malowana ściana. Pojechałam drugi raz, no to wymyśliłam, że płytki mają być po sufit, a nie tylko po jednej płaszczyźnie, znaczy po jednym poziomie. Także ja co chwilę zajadę na budowę i czegoś się przyczepię. Wczoraj zajechałam, zobaczyłam te dziury w tej pomalowanej ścianie i mnie po prostu Ciśnienie skoczyło. Bo nie spodziewałam się takiego efektu. Ściana wygląda, jakby była gdzieś tam już, wiecie, poobijana przez jakąś ekipę, która, nie wiem, przeprowadzkę robiła i tu zahaczyła, tam zahaczyła. No drażniący widok, tym bardziej w nowym budownictwie. Co innego, jak się takie ściany ma, wiecie, już w starym budownictwie, w domu, w którym się mieszkało i się robi remont, to się pewnie na takie rzeczy już nie zwraca uwagi. No ale mówię, no mnie to akurat zaczęło drażnić i no ściany wyglądają inaczej niż się spodziewaliśmy. Może efekt jest inny niż przewidywaliśmy po pomalowaniu. Bo przed pomalowaniem ja byłam zakochana w tych tynkach. One były gładkie, lśniące, błyszczące, przepiękne. No ale niestety po nałożeniu farby już to tak fajnie nie wygląda. Więc jedziemy do Lublina, a z wami widzę się później. No, to zakupy udane. Kupiliśmy wałek do... Czego to? Do gładzi.
Gładzi, Irakle.
Wałek do gładzi.
Irakle.
Tak, i rakle. To jest właśnie to urządzenie, które spełniło kolejne marzenie mojego męża.
Tak.
Tak.
Będę uwielbiał gładzić. To jest coś, o czymś marzyłem.
Coś o czym marzyłeś.
Marzyłem.
To daj, ja to już tak, tam.
To też?
Nie, to nie, to do domu muszę zabrać. Już nie do domu. Mamy jeszcze reflektor, także zakupy udane. Byliśmy w ogóle w Lidlu, ale już tego do domu nie zabieram, nie będę wam pokazywała. Tu mój mąż jeszcze inne sobie sprzęty pokupował.
Pachla.
Szpachla.
Gładź.
Szpachla będzie Atlas. Mieliśmy dylemat, jaką szpachlę wybrać. Postawiliśmy na Atlas. Taka w pośrodku między wszystkimi, bo mąż jeszcze chciał Knaufa, ale był sporo droższy, no i stwierdziliśmy, zobaczymy jak wyjdzie ta, jak będzie ok, to zostanie, a jak nie, no to najwyżej będziemy testować Knaufa.
No to podobnie, ja nie wiem, nawet za kilo nie patrzyłem, ale wiesz.
No i mamy toaletę. Kupiliśmy pierwszą, będziemy robić przymiarki w domu. Nie ma to jak w sklepie, ale wiecie, w domu to już jest no. Wspieram go, wspieram go jak tylko mogę.
Ale trzeba. No patrz, widzisz?
Co?
Dwóch powinno być ludków.
No powinno być, no ale ty taki wyrywny, sam chcesz wszystko, bo ty taka Zosia Samosia.
Dwóch ludków powinno być.
No tam jest
Nie.
nie.
To już nie jest takie ciężkie.
Więc i jednak będziemy malować agregatem, dlatego że mąż dzisiaj w Lidlu kupił właśnie agregat.
Poszedł do Lidla.
Poszedł ze mną do Lidla, mówię, chodź zobaczymy, czy może będą metki. No i poszedł ze mną do Lidla i kupił sobie agregat. Także ta promocja nas sporo kosztowała dzisiejsza. No i dobra, kochani, więc ja się już dzisiaj z wami żegnam. Trzymajcie się cieplutko. Widzimy się w następnym dniu. Do zobaczenia. Buziaki. Pa.